Podczas prezentacji proszę stać, widzicie się Państwo tutaj na tym monitorku, tak żeby Was było widać. Taką zajmować pozycję. Proszę bardzo.
Dzień dobry, czy dobrze mnie słychać? To super. Nazywam się Beata Rogowska. Pracuję w Bałtyckim Instytucie Technologicznym, w zespole, który zajmuje się badaniem i obserwacjami naszej najbliż- najbliższego sąsiedztwa naszej planety. I będę dzisiaj opowiadać o czymś, bez czego żadna podróż w kosmos nie miałaby sensu, ponieważ nie wiedzielibyśmy, gdzie lecimy. Będę opowiadać o teleskopie. Od początku istnienia ludzkość obserwowała niebo. Na początku patrzono i podziwiano to jako pewien romantyczny rytuał. Ale pewnego razu Galileusz postanowił spojrzeć w przestrzeń kosmiczną za pomocą urządzenia optycznego. Był to pierwszy teleskop. Dzięki temu zauważył, że może zobaczyć więcej, że może zobaczyć nowe asteroidy, że może zobaczyć więcej gwiazd, że odkrywa planety, nawet jest w stanie zobaczyć odległe galaktyki. I tak zaczęła się podróż ludzi przez świat obserwowany przez teleskopy. Budowano coraz lepsze urządzenia, obserwowano coraz więcej. I jesteśmy teraz w takim punkcie, w którym sama obserwacja nam nie wystarcza. Chcemy dojść do tego kosmosu, skorzystać z bogactwa, które nam oferuje. Ale zanim to zrobimy, musimy znaleźć i scharakteryzować obiekt, do którego chcemy się udać, żeby, żeby móc skorzystać z jego bogactwa. Będę opowiadać o teleskopie Panoptes. Jest to teleskop, który powstanie w tym roku, w tego lata, na terenie Pomorskiego Parku Naukowo-Technologicznego w Gdyni. Póki co te, teleskop, budowa teleskopu jest w trakcie projektu, mamy dostępne projekty, a także zdjęcia teleskopu. Teleskop jest już znany. Teleskop będzie się składał z dwóch sensorów. Jeden z nich to jest, ten, to jest ta czarna tuba, to jest półmetrowy teleskop. Tak, o średnicy lustra półmetrowy oraz astrograf, czyli ta biała tuba. Astrograf pozwala nam na obserwowanie nieba w dużo większym zakresie. Jest to skomplikowany układ optyczny, widoczny tutaj na tym obrazku, soczewkowo zwierciadlany. O jego cechach będę opowiadać pod kątem poszukiwania asteroid. Tak, to jest nasz jeszcze jeden projekt, jak będzie wyglądać. Tak wygląda kopuła, w którym będzie znajdował się teleskop. A tak wygląda obecnie teleskop. Na, na, na zdjęciu po lewej stronie znajdują się oba teleskopy zapakowane w skrzyni. Czarna tuba to jest półmetrowy teleskop, biała tuba to jest trzydziestocentymetrowy astrograf. Po środku mamy nasz montaż, na którym będzie się ten teleskop poruszał.
U góry po prawej stronie jest nasza kopuła w kawałkach oraz wyjścia układów optycznych obydwu teleskopów. Teleskop półmetrowy będzie, będzie wyposażony w zestaw obiektywów do celów edukacyjnych, natomiast teleskop T E C, czyli astrograf, będzie wyposażony w kamerę, dzięki której będziemy mogli badać nasze sąsiedzkie gwiazdy. W ogólnym ujęciu chęć obserwowania i poszukiwania asteroid wiąże się z trzema głównymi celami. Po pierwsze, jesteśmy naukowo ciekawi tego, co się znajduje poza Ziemią. Asteroidy są o tyle ciekawym, są o tyle ciekawymi obiektami, ponieważ dostarczają nas, nam nieprzetworzonych informacji o cegiełkach, z których powstał nasz Układ Słoneczny, a więc daje nam również informacje o tym, jak powstawał nasz Układ Słoneczny. Drugim celem jest bezpieczeństwo. Obserwujemy niebo w poszukiwaniu takich obiektów, które po jakimś czasie mogą w nas uderzyć. Jest to dosyć istotny czynnik, ponieważ materiał kosmiczny lecący z kosmosu, który uderzy w naszą Ziemię, będąc wielkości góry, mógłby przyczynić się do wyginięcia ludzkości, tak jak przyczynił się do wyginięcia dinozaurów. Ostatnim celem jest eksploracja, czyli realizowanie pewnych kuszących wyzwań, jakie stanowi dla nas podbijanie kosmosu. Będziemy się teraz zastanawiać, w jaki sposób zobaczyć asteroidę z Ziemi, nie wylatując w kosmos i nie, nie, nie natrafiając na nią przypadkiem, korzystając z urządzeń optycznych. Żeby o tym porozmawiać, musimy ustalić, czym jest asteroida. Do naszego eksperymentu myślowego przyjmijmy taką, taką definicję, że asteroida jest grudką, grudką materiału kosmicznego, który porusza się po orbicie okołosłonecznej i jest zbyt mała, by nazwać ją planetą. Kluczowymi słowami w tej definicji są słowa poruszająca się. Żeby zobaczyć asteroidę, musimy obserwować niebo i odróżnić ją od nieruchomych, pozornie nieruchomych gwiazd znajdujących się na tle. Znajdujących się w tle. I tutaj mamy przykłady, jak to się robi. Mamy wykonane zestawy dwóch, dwóch fotografii, dwóch różnych obiektów, obiektów N E O, czyli obiektów bliskich Ziemi oraz asteroidy pasa głównego. Widzimy, że te dwa obiekty to są drobne punkty, ciemne punkty na tle nieporuszających się gwiazd. Gdyby nie te krzyżyki, prawdopodobnie dosyć trudno byłoby nam je wypatrzeć.
A więc to jest nasz przepis na znalezienie asteroidy, czyli będziemy patrzeć w niebo i czekać, aż zobaczymy, że jakiś punkt się porusza. Niemniej jednak nie jest to trywialne zadanie, ponieważ mamy, mamy kilka przeszkód, które napotykamy na swojej drodze. Gdy zaczynamy obserwację nieba, najlepiej byłoby, gdybyśmy patrzyli na całe niebo, ponieważ nie znamy, gdzie jest, gdzie jest asteroida, którą chcemy odkryć, więc żeby mieć większe prawdopodobieństwo szansy na odkrycie, będziemy obserwować całe niebo. Niestety, powierzchnia widocznego nieba, które możemy obserwować, będąc w danym punkcie na Ziemi, to jest około dziesięć tysięcy stopni kwadratowych. A dostępne obecnie teleskopy, niegdyś uważane za teleskopy, które widzą duży obszar nieba, czyli teleskopy szerokokątne, mają pole widzenia około dwudziestu, kilkunastu minut. Tutaj mam przykład teleskopu w architekturze Cassegraina, który ma pole widzenia dwadzieścia jeden stopni w porównaniu z Księżycem, czyli nie jest to obszar zbyt duży. A tutaj mamy w porównaniu pole widzenia teleskopu T E K, o którym będę opowiadać, w porównaniu z Księżycem, a właściwie księżycami, oraz w porównaniu z klasycznym teleskopem szerokokątnym. Także duża powierzchnia, którą możemy obserwować za pomocą teleskopu T E K, pozwala na to, że w ciągu jednej nocy możemy zobaczyć całe niebo, czyli sfotografować całe niebo. Dla przykładu, gdybyśmy korzystali z teleskopu Cassegraina, to jedno, jedno zdjęcie zajmowało, zajmowałoby, pokrywałoby powierzchnię nieba około jednej ósmej stopnia, czyli w ciągu jednej nocy musielibyśmy wykonać osiemdziesiąt parę tysięcy zdjęć. Jeśli liczyć, że mamy osiem godzin nocy, to musielibyśmy na każde zdjęcie, zdjęcie poświęcić wyłącznie trzydzieści pięć setnych sekundy. To jest zdecydowanie za mało, żeby zebrać dane, następnie sczytać je z detektora oraz przesunąć teleskop na kolejną pozycję. Dzięki teleskopowi, teleskopowi T E K możemy wykonać zdjęcie całego nieba, poświęcając na każdy kawałek trzydzieści pięć sekund, czyli sto razy więcej. Czyli możemy zebrać zdecydowanie więcej danych. Zdecydowanie więcej fotonów. Kolejnym problemem, jaki napotykamy, jest to, że asteroidy nie są zbyt dobrze widoczne na, na niebie. Wyobraźmy sobie na przykład małą, mały obiekt bliski Ziemi, który ma dwadzieścia metrów, jest ciemny, znajduje się na ciemnym tle kosmosu i znajduje się w odległości około jednej dziesiątej jednostki astronomicznej od nas, czyli piętnaście milionów kilometrów.
Wydaje się to praktycznie nie, niezauważalne, szczególnie że asteroida nie emituje własnego światła, tylko odbija światło, które pada od Słońca. Takie obiekty są więc bardzo ciężko zauważalne. Pewną, pewnym parametrem, który pozwala nam określić, jak dobrze widoczny jest obiekt na niebie, jest jasność gwiazdowa. Jest to skala logarytmiczna o jednostce magnitudo, gdzie jedno magnitudo, gdzie różnica jednego magnitudo oznacza różnicę dwa i pół raza mniej lub bardziej ciemny lub jasny obiekt. Zwracam uwagę, że im większa wartość w skali magnitudo, ten obiekt jest ciemniejszy. A więc najjaśniejszy obiekt na naszym niebie, czyli Słońce, ma wartość minus dwadzieścia siedem magnitudo. Natomiast najjaśniejsza gwiazda nieba nocnego Vega jest skalowana jako zero. Granica widzenia naszego oka, czyli to, jak bardzo ciemną gwiazdę jesteśmy w stanie zobaczyć za pomocą tylko naszych oczu, to jest sześć magnitudo. Natomiast największa, największy obiekt na pasie głównym asteroid Ceres ma już siedem, czyli gołym okiem nie jesteśmy w stanie jej zaobserwować. Dlatego potrzebujemy pomocy, jaką są teleskopy. Teleskop T E C pozwala nam zobaczyć obiekty do dziewiętnastu magnitudo, czyli znacznie, znacznie ciemniejsze niż, niż potrafią to zrobić nasze oczy. No i kolejny, kolejny problem, jaki napotykamy, jest to, że asteroidy poruszają się często bardzo szybko. I to, co było jakby kluczem do znalezienia tego obiektu, teraz staje się problemem, ponieważ asteroida, światło asteroidy padające na detektor rozciąga się na większą liczbę pikseli niż byłoby to, niż gdyby asteroida się nie poruszała. W związku z czym dużo trudniej nam jest wyciągnąć sygnał takiej, roz, roz, takiej smugi z, z promieniowania tła, z szumu elektroniki odczytu. I to jest problem, który przezwyciężamy już nie urządzeniem optycznym, a za pomocą komputerów i obliczeń. Przedstawiam tutaj dwa, dwa porównawcze rysunki, właściwie zdjęcia wykonane, a następnie syntetycznie poukładane w odpowiednie stosy. Ten rysunek po lewej stronie to jest rysunek, w którym zasymulowano śledzenie za gwiazdą. Najjaśniejsza gwiazda tutaj widoczna jest rzędu szesnastu magnitudo. W związku z czym na tym zdjęciu Asteroida jest rozmazaną smugą. Ta smuga ma jasność dziewiętnaście magnitudo, czyli jest dużo, dużo ciemniejsza, dużo trudniejsza w zauważeniu. Natomiast w drugim przypadku śledzenie zostało, komputerowe śledzenie zostało wykonane za pomocą, za, śledząc asteroidę, w związku z czym asteroida jest dużo jaśniejsza i teraz zarówno asteroida, jak i gwiazda mają jasność osiemnaście i pół magnitudo. Dzięki temu możemy wykorzystać taki zabieg do tego, żeby zobaczyć ciemniejsze obiekty. Ale odnalezienie asteroidy to nie jest jeszcze koniec naszej drogi. Kiedy już zauważymy pewien poruszający się punkt na naszym niebie, musimy wykonać dodatkowe pomiary, żeby, żeby uzyskać odpowiednio dokładne, odpowiednio precyzyjne pomiary jej położenia, a następnie dopasować orbitę i sprawdzić w katalogach, czy taka asteroida już istnieje, czy może jeszcze nie, czy możemy nadać jej swoje imię, ponieważ jesteśmy odkrywcami, czy też nie. Precyzyjne dopasowanie orbity jest istotne również dlatego, że obiekty, które znajdują się blisko Ziemi, krążą po orbitach i są oświetlane przez Słońce w taki sposób, że możemy go zaobserwować tylko przez kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt dni. A więc orbita, którą dopasujemy, musi być na tyle precyzyjna, żeby za kilka lat, gdy asteroida wróci do nas ponownie, żebyśmy wiedzieli, że to jest ta asteroida, która już została odkryta, a nie żebyśmy odkrywali ją na nowo. No i ponieważ chcemy wykorzystać tą asteroidę, musimy wykonać również dodatkowe pomiary, które pozwolą nam stwierdzić, czy warto jest wybierać się akurat w tamto miejsce. Do takiej charakteryzacji może służyć polarymetria. Dlaczego mówię o polarymetrii? Ponieważ w Bałtyckim Instytucie Technologicznym będzie powstawał projekt budowy takiego instrumentu, który pozwoli na charakteryzację asteroid. Polarymetria jest istotnym, istotnym narzędziem do charakteryzacji asteroid, ponieważ na podstawie tego badania możemy wnioskować o strukturze, o składzie i o wiel- również o wielkości asteroidy, korzystając z pomiarów albedo geometrycznego, które wyznaczamy dzięki pomiarowi częściowej liniowej polaryzacji światła odbijanego od asteroidy. Światło, które pada na asteroidę, jest światłem słonecznym, a ponieważ asteroida posiada pewną strukturę, to światło zostaje spolaryzowane w konkretnych kierunkach. To pozwala nam wnioskować o tym, jak, jak wygląda ta asteroida, nie będąc na niej, nie badając jej, jak również nie zbierając innych informacji dodatkowych. To jest schemat naszego polarymetru, który zostanie u nas utworzony. Następnie polarymetr zostanie przetestowany w Gdyni i przeniesiony na większe teleskopy już żeby służyć dalszym badaniom naukowym. I teraz już w miarę podsumowania podsumujmy, jak, jak działa proces poszukiwania asteroida. Więc patrzymy w niebo, poszukujemy poruszającego się obiektu. Następnie musimy poznać jego dokładną pozycję, wyznaczyć jego orbitę i scharakteryzować możliwie najdokładniej za pomocą dostępnych urządzeń. Możemy korzystać z polarymetrii, fotometrii, spektroskopii. I to jest początek naszej misji, czyli w ten sposób jesteśmy w stanie wybrać cel do górnictwa kosmicznego. To są moje źródła, którymi się inspirowałam, z których korzystałam. I serdecznie dziękuję za uwagę.